Dzień dobry Państwu. Nazywam się Maryla Koralewska, jestem z Polski, mam pięćdziesiąt pięć lat. Od ponad dwudziestu lat cierpię na poważną chorobę neurologiczną, która przede wszystkim objawia się tym, że mam olbrzymie problemy w chodzeniu. Na początku przez pierwsze dziesięć lat brałam Avonex. Następnie z pewnych powodów musiałam przerwać tą kurację. Zaczęłam wtedy szukać jakiejś alternatywy w Polsce. Lekarze niestety nie widzieli dla mnie ratunku. Powiedziano mi, że jeżeli będę już w bardzo złym stanie, wtedy mogę dostać terapię sterydami. Jako zdesperowana zaczęłam szukać jakiejś alternatywy. I wtedy zupełnie przez przypadek dowiedziałam się o klinice Emcell w Kijowie. Oczywiście przed przyjazdem tutaj miałam bardzo wiele wątpliwości. Nasuwały się różne pytania, czy to jest w porządku jechać do zupełnie nieznanego miejsca, jakie mogą być ewentualne skutki uboczne takiej transplantacji, ale podjęłam decyzję, w sumie nie miałam nic więcej do stracenia. Z chwilą, kiedy tu przyjechałam, muszę od razu stwierdzić, bardzo, bardzo pozytywnie byłam zaskoczona tym, co tutaj zobaczyłam. Przede wszystkim byłam zdumiona, widząc wspaniałych lekarzy, lekarzy, którzy są bardzo wysokimi specjalistami. Wszyscy, którzy pracują tutaj w tej klinice, zarówno lekarze, jak i pielęgniarki, jak i kierowcy, to są ludzie, którzy są w pełni oddani pacjentowi. Wszystko tutaj działa jak w zegarku, jest dokładny plan leczenia i wszystko odbywa się zgodnie z tym planem. Sama transplantacja absolutnie nie jest inwazyjna, nie jest to coś, co w jakimś stopniu jest bolesne czy przykre. Wręcz odwrotnie, przebywanie tu w tym środowisku z tymi ludźmi, mimo że jest to leczenie, sprawia przyjemność. Dlatego też wyjechałam z kliniki z nadzieją, że mój stan zdrowia się polepszy, ale było powiedziane, że muszę na siebie uważać. Przez pierwsze trzy miesiące nie powinnam chorować. No niestety nie uważałam na siebie i Po niespełna miesiącu dostałam bardzo poważnego przeziębienia, ta infekcja później się rozrosła. Zaczęłam brać różne antybiotyki i tak naprawdę po kuracji aż trzema antybiotykami nie byłam w najlepszym stanie. Lekarze z Kijowa cały czas byli ze mną w kontakcie i pytali się o mój stan, dlaczego ja się nie odzywam. Gdy dowiedzieli się, jak bardzo ciężką przeszłam infekcję, natychmiast zdecydowali, że powinnam wrócić i powtórzyć e, transplantację. Przyjechałam, ufam bardzo lekarzom tutaj i transplantacja druga się odbyła. Po powrocie do kraju, po pierwszych już kilku miesiącach zaczęłam odczuwać bardzo dużą poprawę. To nie tylko ja widziałam tą poprawę, ale ludzie, którzy ze mną pracują, ludzie, którzy mnie otaczają, widzieli, że mam więcej energii, że jestem silniejsza, że pokonuję dłuższe dystanse w momencie, kiedy na przykład idę na spacer. I tak też było, że stan mój zaczął się na tyle polepszać, że przestałam chodzić o lasce, zaczęłam chodzić bez laski, co było olbrzymim zaskoczeniem i, i wielką radością dla nas wszystkich. I w sumie nadal cały czas jestem osobą bardzo aktywną, cały czas pracuję, zajmuję wysokie stanowisko w firmie międzynarodowej, gdzie pracuję przez wiele, wiele godzin. I jestem w stanie to robić tylko dlatego, że otrzymałam pomoc w Kijowie, pomoc w klinice, gdzie dzięki komórkom moje ciało jak gdyby na nowo odżyło. Ale to nie tylko ciało, również w tej chwili zupełnie inaczej myślę. Również myślę o tym, żeby planować moją przyszłość. Wcześniej raczej ta przyszłość nie wyglądała tak dobrze jak teraz. I na koniec tylko mogę powiedzieć, że wszystkim, którzy chcieliby skorzystać z pomocy kliniki w Kijowie, yy, mogę doradzić, aby nie wahali się przed przyjazdem tutaj. Dla mnie czarny tunel, który mnie otaczał, tunel mojej choroby, w tej chwili ma na końcu światełko. Tym światełkiem jest klinika Emcell w Kijowie.